Co prawda jest piątek, a zwiastun nowego odcinka pojawił się w środę bardzo późnym wieczorem, a ja mimo tego i tak wrzuciłam sobie w czwartek na kanał lajtowy film ze Stasiulkiem o tym, jak zostać księciem z bajki. Trudno to właściwie wytłumaczyć, tak mnie po prostu naszło, i to wcale nie jest dlatego, że nie mam o nim żadnych wiadomości. Tutaj byście się zdziwili, ile maili dziennie dostaję na temat samego Stasiulka. Ja mam te grube newsy, ale nie zawsze musi być przecież grubo, czasem można zaserwować lekki film z cyklu opowieści dziwnej treści. Wracając jednak do samego zwiastuna odcinka ósmego, bo w tę niedzielę będzie już odcinek ósmy, a nie wiem, czy wy zdajecie sobie z tego sprawę, ale odcinek dziewiąty to już są wybory, dziesiąty rewizyta, jedenasty randka po miesiącu i dwunasty finał, także wypadałoby, żeby niektóre rzeczy nam się zaczęły już klarować, a samym rolnikom i przede wszystkim rolniczkom powinno zacząć się rozjaśniać w głowach. W sensie wiecie, niektórzy są konkretniejsi od innych, bo już wybrali, jak na przykład Kamil, którego co prawda Justyna opuściła sama, ale drugiego dnia to on odesłał do domu Piszczaka Izę i od razu nastąpił nagły przypływ wylewności w stronę Asi. Aż dziewczyna nie wiedziała, co ma robić z tymi rękami Kamila w pewnym momencie. Widać już miał dość czajenia się i dlatego wybrał od razu zamiast czekać do końca pobytu. Niemniej jednak warto mu przyznać, że kiedy wszystkie dziewczyny były jeszcze na gospodarstwie, a właściwie do czasu aż nie została tam jedynie Asia, Kamil nie okazywał większej uwagi żadnej z dziewczyn, przynajmniej przy kamerach. Chociaż dziewczyny nie skarżyły się, żeby poza kamerami było inaczej, i generalnie traktował je jednakowo. Ogólnie w tym roku mam wrażenie, że nie ma zupełnie sensu robić ankiety, kto jest waszym ulubionym rolnikiem tej edycji, bo jak na razie Kamil jest jedynym rolnikiem, który zbiera same pozytywne komentarze i generalnie same plusy, żadnych minusów. I to chyba nie jest tak, że on jest nawet taki wspaniały, tylko bardziej prosty, konkretny chłopak, który nikogo i niczego nie udaje. Tam nie ma przemyśleń, wystudiowanych przemów, czy ważenia słów. Widać, że zarówno on, jak i jego kandydatki były prawdziwymi osobami, które przyszły do programu w celu poznania go. Nawet Justyna, bo w sumie wyjechała już drugiego dnia, a gdyby przyszła tam dla fejmu, to chyba zależałoby jej, żeby zostać jak najdłużej, zwłaszcza że Kamil jest stamtąd nie wyrzucał. W zwiastunie widać było, że szykuje się impreza dla rodziny i znajomych u Kamila, na której Kamil zapewne przedstawia się wszystkim jako swoją dziewczynę, bo już po randce Asia mówiła, że ma chłopaka, także na co czekać. Imprezę widać też było u Krzycha, który jak wiemy również dokonał już wyboru.
U Krzycha co prawda było odwrotnie niż u Kamila, bo on pierwszą kandydatkę Świetłany odesłał sam, po tym jak dzień wcześniej mówił kamerzystom, że ona jest jakaś dziwna. Ciekawe, czy była to jego opinia, czy opinia jego jeszcze wtedy nie dziewczyny, to może bardziej kochanki koleżanki Bogusi. Wiecie, że on jest podatny na sugestie. Pamiętacie chyba, jak w odcinku z listami mówił, że nie chce Świety, a Manowska ją mu wciskała, aż musiała córkę zawołać i córka mówi, fajna jest, weź. I on ją od razu na gospodarstwo przecież zaprosił, także myślę, że myśli Bogusi przechwytuje równie płynnie i traktuje jak własne. W każdym razie on Bogusi właściwie nie wybrał, tylko druga kandydatka w złości i popłochu wyjechała od niego jeszcze przed śniadaniem, a Bogusia po prostu nie wyjechała, więc można powiedzieć, że wygrała walkowerem. Coś jak Marlena i Seweryn, tyle, że ta historia podobno ma lepsze zakończenie niż historyczna kłótnia w odcinku dziesiątym, a że w niedzielę będzie dopiero odcinek ósmy, to jak na razie widać tylko, że Krzysztof zapozna Bogusię z resztą rodziny i znajomych, których jej jeszcze nie przedstawił. Jak wiemy, sąsiadom przedstawiał ją na licznych spacerach późną porą, że też ci ludzie w tej wiosce po nocach nie śpią, to trochę zastanawiające. W każdym razie większość zwiastuna to są właśnie te imprezy dla rodziny i znajomych. Jedynie u Stasiulka widać, że w niedzielę nastąpi ten odcinek, w którym panicz uda się na randkę z Teresą, bo tylko ona mu zresztą została do tej randki. Z pewnością będzie to równie niezapomniane doświadczenie jak dwie poprzednie randki, czyli monolog Roxany przerywany rzadkimi pomrukami ze wzrokiem utkwionym w pałacowe drzewa, oraz dłużąca się wymiana ciekawostek i drętwych dowcipów z Olą, podczas której dziewczyna co i rusz dopytywała niczym podczas wizyty u dentysty, kiedy koniec, a koniec nie nadchodził. Co się zaś tyczy Teresy, to widać tylko, że stwierdza, że Stasiulek dalej będzie się wahał i do końca nie będzie wiedział, kogo wybrać. Jakby Teresa nie rozumiała jeszcze, że tylko Raptus wybiera od razu, taki książę z bajki jak Stasiulek musi rozważyć wszystkie za i przeciw, żeby finalnie i tak nikogo nie wybrać, bo umówmy się, nikt nie jest jego godzien, no po prostu nie jest, co ja wam zrobię na to. U Lady Kamili zaś widać było na imprezie Adama i Tomasza po jej prawicy i lewicy. Nie jest pewne, czy mucha z kibla również zasiadała gdzieś przy tym stole, ale bardziej niż pewnym było, że zaproszeni goście z pewnością usłyszą tą niesamowitą historię, która jakby nie patrzeć z pewnością była najważniejszym wydarzeniem podczas całego pobytu trzech kandydatów na gospodarstwie, zwłaszcza w świetle wywiadu, którego udzielili reżyserzy Rolnika, mówiąc, że to wcale nie jest tak, że Kamila jest taka zła, tylko oni po prostu wybierali najciekawsze dla widza momenty z całego pobytu i jedyne, w których się coś notabene działo, i akurat w tych momentach Kamila była szorstka, ponieważ, uwaga, prowadzi duże przedsiębiorstwo i komunikuje się w sposób krótki i konkretny, z tym, że momenty, w których były krótkie i konkretne komunikaty, chyba jakoś zupełnie przegapiliśmy, bo z tego co pamiętam, to kojarzę tylko gówno burzę o muchę. Oczywiście to nie jest tak, że Janek był super i gitara, bo jaki dorosły człowiek łapie muchę i wypuszcza ją komuś w twarz, żeby zwrócić na siebie uwagę. Ale ogólnie Kamila doczekała się obrony od samych reżyserów, którzy nie wypowiadają się chyba nigdy, przeważnie to Manowska broni największych ananasów. Chociaż tym razem Manowska, mimo tych wszystkich postów pochwalnych od Kamili, mimo chodzenia za rączkę w programie, mimo przesłodzonych komentarzy pod jej adresem, konkretnie olała swoją niedoszłą jak widać B F F. No i znowu cały misterny plan w pizdu. Generalnie zwiastun jest nudny, czyli jest szansa, że w odcinku będzie się działo coś ciekawego, bo ten w zeszłym tygodniu też był nudny, a odcinek był całkiem spoko. Za to widać, że z okazji imprezy kandydaci Kamili zostaną dopuszczeni do jedzenia, także jest szansa, że nie zdechną z głodu i będą mieli siłę wracać z pustymi rękami do swoich domów. Jak myślicie, jest szansa na jakiś skandal w najbliższym odcinku? Czy będziemy zmuszeni poczekać dwa tygodnie? I najważniejsze pytanie, w którym odcinku Krzysztof oświadczy się Bogusi? Dajcie znać w komentarzach. A na dzisiaj znak pokoju i do gnoju.